Lokowanie produktu.
Do... W Bondzie było Audi, a my mamy Watykan w Lagdę.
No i zajebione.
I co się stało?
Dobrze ci tak.
Uwagę za wciąganie kleju
Tak. Ja miałam wtedy lat jedenaście, to było na języku niemieckim.
Skąd ty wyciągasz te chusteczki?
Z rękawa.
Chodź w ogóle, pan zabija, kurwa. Sfera zombie.
Kwarantanna.
A może mnie pan owinąć taśmą?
Pewnie.
Dobra. To robimy. Ale weźmy tą kawę, weźcie kawę.
Nie, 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 nie.
A tak, może pan tak tylko jedną.
Nie, nie, nie mamy czasu. A to mówi pan, że można tutaj na...
Myślałam, że dostanę prezent.
Nie potrafili robić nic innego oprócz się pieprzyć przez trzy dni w namiocie. I on wyszedł, a ona leżała dalej w namiocie. I jego znajomi byli przerażeni, ponieważ wyszedł z zakrwawioną twarzą, twarzą i rękoma.
No nie!
I myśleli, że zabił swoją kobietę.
Naj, naj, najlepsza to jest Bogna w tle.
Jej, jej, jej. To
Dobra, idziemy.
Ja. Pełna powaga w ogóle.
Nie bierzcie dopalaczy.